Cześć! Dzisiaj mam dla Was projekt denko i przez długi czas już nie robiłam żadnego projektu denko, ale już uzbierała się cała reklamówka, dlatego pomyślałam, że dzisiaj Wam pokażę, co zużyłam. I dzisiaj nie będę Wam mówić, na co zamieniłam te produkty, chyba że tak szybko po prostu Wam wspomnę, ponieważ dosyć tego dużo jest i nie chcę jeszcze pokazywać podwójnych tych kosmetyków, dlatego dzisiaj będzie tak. I zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą zużyłam, to jest nawilżający płyn micelarny z Eveline, który jest z pompką i który naprawdę był ok. Ja kiedyś mówiłam właśnie, że jestem z niego bardzo zadowolona i faktycznie jestem z niego zadowolona, natomiast on na pewno nie dorównuje Biodermie. Jednak Bioderma to jest taki kosmetyk, który, któremu ciężko jest dorównać, przynajmniej w moim odczuciu, bo jeszcze nie znalazłam za żadnego takiego produktu, który był, był, który byłby taki sam. E, Dlatego dalej będę szukać. Teraz mam płyn micelarny z Bielendy, który jest chyba jeszcze gorszy od tego. No ale zużyję tamten i wtedy zastanawiam się, czy nie kupić tego płynu, płynu micelarnego z Biedronki. Dajcie mi znać, co wy o nim sądzicie i czy faktycznie jest wart, może nie swojej ceny, ale czy faktycznie działa. Czyli zmywa makijaż. Dalej zużyłam dwa produkty z Eveline i to są dokładnie dwa te same produkty. I to jest intensywne serum redukujące tkankę tłuszczową, antycelulitowe, zmniejsza obwód brzucha o jeden rozmiar. Na pewno nie. Ale jak widzicie, zużyłam dwa i byłam z nich bardzo zadowolona. One dają uczucie takiego mrowienia na końcu, takiego zimnego strasznie uczucia. Mi to osobiście nie przeszkadza, teraz trochę zimą było tak średnio, ale jeżeli spotkam je na promocji, to myślę, że kupię kolejne opakowanie. Te produkty, te opakowania dostałam na spotkaniu, dlatego nie kupiłam ich, ale na pewno jestem z nich zadowolona. W ogóle jestem zadowolona ze wszystkich kosmetyków z Eveline, z tej serii Slim Extreme trzy, cztery D, bo już parę stosowałam i naprawdę są bardzo fajne. Te muszę przeciąć, bo czuję, że tu jeszcze w nich coś jest. Dlatego tych nie wywalam, ale no już pokazuję, bo już tak normalnie jak cisnę, to nic nie wylatuje, dlatego muszę to przeciąć. No i produkty Eveline, tak samo jak właśnie tamte, nie są stosowane na, testowane na zwierzętach. Jeżeli dla Was jest to istotne. E, lecimy dalej. Dalej zużyłam, a to nie, bo tutaj mam jeszcze pomieszane z różnymi rzeczami. E, dalej zużyłam krem z firmy Forever Young i to jest krem ym, z liposomami witamin. To on się nazywa Epivit Moisturizer. Um, I ja o nim mówiłam w pielęgnacji swojej twarzy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to link będziecie mieli w opisie do tego filmu. E, ale bardzo fajnie nawilżał, może nie powiedziałabym, że jest to krem na zimę, natomiast na wiosnę, lato, jesień jak najbardziej. Fajnie nawilża, tak delikatnie, podkład utrzymuje się po nim, na nim bardzo dobrze. Ma fajne opakowanie, tutaj jest ta pompka typu airless, więc żaden, nic nam się nie marnuje. Tutaj oczywiście jest pompeczka, fajne opakowanie.
W sumie nie mam nic takiego, co mogłabym powiedzieć, że jest złe w tym produkcie, bo cena też nie jest wysoka, dlatego jeżeli jesteście zainteresowane, to zachęcam. E, lecimy dalej. Tutaj mam trochę śmieci, więc e, nie wiem, czy wy macie tak, że jak zużyjecie, zużyjecie takie produkty w takim opakowanku, to je trzymacie? Bo mi jest jakoś szkoda takiego opakowania wywalić, więc je trzymam. Dobra, dalej zużyłam suchy szampon i to jest suchy szampon z Batiste, e, z tej serii Blush. E, bardzo fajnie pachniał. Jak wiecie, jak wiecie, ja mm, suchego szamponu używam może nie regularnie, bo nie używam go codziennie, czy co drugi dzień, czy co trzeci dzień nawet. Ja zazwyczaj używam go w czwartym dniu, kiedy nie myję włosów, bo nie wiem, bo na przykład nie chce mi się, albo na następny dzień mam nagrywać, dlatego wtedy właśnie nie myję tych włosów i używam suchego szamponu. Ale zazwyczaj rzadko go używam, dlatego na, na długo mi starcza i uważam, że jest wart swojej ceny. Można go kupić w Hebe, w tych drogeriach Marion, Marionnaud, chyba, oczywiście na internecie i w takich um, osiedlowych drogeriach. Podobno. Nie widziałam, ale podobno. E, dalej co zużyłam? Zużyłam um, olejek do kąpieli Vintage Body Oil. E, on w ogóle nie dawał piany, ale fajnie mi zmiękczał wodę i jest spoko, chociaż nie sądzę, żebym kupiła go pierwszy raz, bo go też dostałam. E, taki sobie. Teraz mam szalone plumki, które są super. E, dalej. Zużyłam maskę do włosów z firmy, to znaczy nie wiem, to, aha, to jest Planeta Organika i to jest maska ajurwedyjska. E, I tutaj jest napisane, że ona mm, poprawia mikrokrążenie, dzięki czemu wzmacnia cebulki włosowe, aktywnie stymuluje porost włosów, regeneruje uszkodzoną strukturę włosów, wygodnie, wygodne i bezpieczne opakowanie typu P E T. E, czy ona sprawiła, że moje włosy zaczęły lepiej rosnąć? Nie sądzę. E, włosy były spoko po niej, ale jakoś e, nie sądzę, abym kupiła ją ponownie. Taka, taka po prostu typowa maska. Dalej zużyłam wodę, jak to się nazywa? Deo Atomizer, czyli to chyba jest naturalna woda w sprayu, coś takiego? Nie wiem, chyba tak. Albo dezodorant w naturalnym sprayu. To jest firma W O, to jest seria Sunset. Możecie to kupić w Tesco za piętnaście złotych. Bardzo fajnie pachnie i myślę, że jak zużyję parę jeszcze perf zapachów, to wrócę do tego. Jest bardzo tani i naprawdę jest fajny. E, teraz używam Beyoncé Pulse. Też ten dezodorant w naturalnym sprayu. Ja jakoś nie mam parcia na drogie perfumy, dlatego mam raczej takie najtańsze i właśnie zawsze mam ten dezodorant w naturalnym sprayu. Lecimy dalej. Zużyłam wodę różaną. Mam drugie opakowanie, jak wiecie, dla mnie najlepszy produkt. Też więcej możecie posłuchać w Pielęgnacji twarzy. Yy, dalej, wiecie co, nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, chyba nie, mówiłam to w pie- też właśnie w pielęgnacji, a to jest Fridge yy, i to jest yy, serum bomb, kremowo, kremowe serum do twarzy, różano-truskawkowo-arganowe. Ten produkt kosztuje około trzysta złotych. I powiem Wam szczerze, że nie jestem z niego zadowolona. W życiu byłabym strasznie zła, gdybym go kupiła, ponieważ ja nie zauważyłam żadnych wielkich rezultatów. Moim zdaniem skóra, jaką miałam, taką mam. E, nic się takiego nie zmieniło i na pewno nie polecam, nie kupię ponownie. A zresztą tutaj jest tylko dwa i pół miesiąca, można używać. No jak widzicie, niestety nie zużyłam całego, już muszę to wywalić, więc... I pompka była zepsuta, w ogóle nie działała, więc średnio. E, dalej zużyłam zmysłowy żel do mycia ciała z Sorai. To jest odświeżająco nawilżający, limitowana edycja. Piękne ciało, sweet. Bardzo ładnie pachnie, średnio się pieni, nie nawilża, więc w sumie możecie go używać, kiedy Wam się chce zapachu ładnego mieć. To nie było po polsku, ale naprawdę bardzo ładnie pachniał. I zużyłam jeszcze też żel pod prysznic z Dermedic, taki antycelulitowy, który był kiedyś w Shiny Boxie. Ale też taki średni. Teraz zużywam, bo ogólnie teraz mam takie małe opakowanka, więc szybko zużywam, ale też mam jeszcze półlitrowe z Nivei i też już powoli mi się kończy. Pokazywałam Wam ten tusz, czy nie? Zużyłam y, z Rimmela Extra Super Lash y, z taką podkręconą szczoteczką. To jest naprawdę bardzo fajny tusz i myślę, że kiedy nie będę miała ochoty na nic, na testowanie niczego nowego, to wrócę do tego tuszu, ponieważ on naprawdę jest tani, a daje bardzo fajny efekt. Y, chyba jest y, test na żywo ym, na moim kanale, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to też Wam podlinkuję w opisie. Poszukam, czy mam, jeżeli mam, to Wam wrzucę. I zużyłam jeszcze, a to już chyba Wam pokazywałam. Więc co, ja mam tutaj parę rzeczy, których nie wyrzuciłam i po prostu nie wiem teraz, co Wam pokazałam, czy nie. Ale mam nadzieję, że ten filmik nie jest długi, mam na, chyba trwa osiem minut, więc powiedziałam Wam, co zużyłam w zamian, zam, w zamian za to, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie mi znać, co Wy w ostatnim czasie zużyłyście, z czego naprawdę bardzo się cieszycie, bo ja mam parę takich rzeczy, które bardzo bym chciała zużyć, ale niestety one są tak wydajne, że ciężko mi jest to zużyć. Dlatego dajcie mi znać, czy Wy coś takiego zużyłyście. A teraz dziękuję Wam już bardzo za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, jakie chciałybyście zobaczyć na moim kanale, to dajcie mi znać o tym, bo ostatnio mam brak weny i ogólnie nie ogarniam życia, więc jeżeli macie coś, co chcecie mi polecić, bądź w ogóle macie coś do mnie, to piszcie w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i buziaczki. Pa!